Dziesiątki wypełnionych dokumentów, lekcje szkoleniowe, setki wyrwanych ze stresu włosów, naszych opiekunów oczywiście, a pod ręką jedna torba, która reprezentuje od teraz nasz życiowy dobytek. Ja jestem Ola, a dzisiaj opowiem Wam, jak przeżyliśmy tydzień na statku. Zacznijmy jednak od samego początku. Jest ósmego listopada, a my właśnie wyruszamy w niemal męczeńską, szesnastogodzinną podróż do naszego pierwszego przystanku Porto Sole w północnych Włoszech. Nie bójcie się jednak, powykrzywiane kręgosłupy na autokarowych siedzeniach nie zrażą naszego młodzieńczego zapału do przeżycia najwspanialszego tygodnia na otwartym morzu. Na miejscu wcielamy się w tanią siłę roboczą, przygotowując statek na nasze długo wyczekiwane przybycie. Rozładowujemy bagaże, uzupełniamy zapasy jedzenia i wody zdolne wyżywić grupę dorastających, no cóż, nas. Obserwujemy pierwsze próby współpracy między młodymi osobnikami gatunku Homo sapiens. Dajmy im trochę przestrzeni, panie kamerzysto. Ich niewyspane umysły mają przed sobą wiele cennej nauki i pięknych wspomnień. Poza tym jesteśmy w pięknych Włoszech, a tego widoku nie pożałowałby nikt. Pierwsze kroki na statku, a już zaczynamy intensywne szkolenia. Punkt numer jeden. Chcesz przeżyć? Noś szelki. Może o tym zapomnieliście, ale zostaliśmy uwięzieni tu wszyscy razem na tydzień. Jeśli kogoś nie lubię, mam do dyspozycji, policzmy. Raz, dwa, no w porywach wiatru trochę ponad trzydzieści metrów na to, żeby oddalić się od takiego osobnika. A wiecie jak to jest. Jest ślisko, ciemno, a nasza kora przedczołowa odpowiedzialna za kontrolowanie emocji dopiero się rozwija. Zakładajmy więc szelki. A tak całkowicie poważnie, morze bywa, o czym jeszcze się przekonamy, bardzo nieprzewidywalne. Myślę więc, że trochę dłubania przy zamkach w zamian za nasze zdrowie, a nawet życie, jest adekwatną ceną.
Do nauczenia jest dużo, a czas ucieka. Większość z nas nigdy nie wiązała porządnego supła, a co dopiero zwijanie żagli czy cum, gdy morze buja cię we wszystkie strony. Krok po kroku każdy odkrywa tu swoje miejsce i jaką rolę pełni. To jak organizm, który wszyscy tworzymy. Nasze decyzje i zaangażowanie nie definiuje już tylko nas samych. Od teraz jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Chwileczkę, dzwoni do mnie moja wersja z przyszłości?
Cześć, nazywam się Ola i jestem uczennicą pierwszego liceum ogólnokształcącego w Jeleniej Górze imienia Stefana Żeromskiego. A dzisiaj chciałabym porozmawiać z uczestnikami rejsu Pogoria na temat tego, co sądzą o naszej przygodzie. Przedstaw się.
E, mam na imię Karolina.
Okej. W takim razie, co najbardziej zaskoczyło Cię w rejsie?
Em, myślę, że ta atmosfera, która tutaj, która tutaj panuje, e, która myślałam, że będzie tutaj taka bardziej sztywno, taka musztra, ale tutaj naprawdę jest przyjemnie i to, że się zwracamy wszyscy do siebie po imieniu, bez żadnych per pan, pani, em, o wszystko możemy się zapytać, y, i to, że tak naprawdę wszyscy są tacy zorganizowani tutaj.
Jakbyś miała powiedzieć o kilku takich złych stronach i dobrych stronach?
Bardzo pozytywne jest to, że przyjeżdżasz tutaj i tak naprawdę zaczynasz poznawać ludzi. Em, że odkrywasz tak, tak naprawdę jacy są ludzie, em, możesz też nawiązać dużo znajomości różnych, których wcześniej byś się nie spodziewała, bo tak naprawdę jesteśmy tutaj ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, e, razem w wachcie i po prostu poznajesz człowieka tak naprawdę i to jest na pewno pozytywne. A negatywne? Negatywne to jest na pewno to, że trzeba mieć toalety. No to jest negatywna jedyna rzecz na pewno.
A jakbyś miała powiedzieć o tym, co daje taki wyjazd na Pogorię?
No, daje na pewno duże doświadczenie, które no, nie jest takie codzienne. Możesz się po prostu sprawdzić jako człowiek w innych sytuacjach niż tylko pisanie sprawdzianów i uczenie się do szkoły. Tylko możesz się sprawdzić, czy jesteś ogarnięty.
E, powiedz nam, co według Ciebie jest najtrudniejszego w Pogorii, tak dla Ciebie?
E, Znaczy ogólnie według mnie e, najtrudniejsze jest dostosowanie się do rytmu dnia. E, Nocne wachty nie są niczym najłatwiejszym. E, Musimy pod, e, nauczyć się tego, że trzeba e, odsypiać e, braki snu w ciągu dnia. E, Dużo zmian mamy w nocy, zawsze jest co robić.
Okej, a jakbyś miał powiedzieć, co takiego człowiekowi może dać taki wyjazd jak Pogoria?
Znaczy myślę, że to, co może nam dać, to jest e, jakaś samodyscyplina, e, ogólnie coś, czego dzisiaj często e, brakuje w wychowaniu w domu. Wszystko mamy podane na tacy, tutaj musimy jakby e, wszystko zrobić samemu, żeby, e, żeby to, co, żeby statek mógł funkcjonować i tak dalej.
Oczywiście bywa tak, że trzeba wstać w środku nocy i nawigować do samego świtu. Ale wiecie, co jest najpiękniejsze w tym, gdy zza horyzontu wychodzą pierwsze promienie słońca? Ludzie. Ich dusze, z którymi rozmawia się, gdy jest ci zimno, źle i chcesz spać. To, gdy nie widzisz ich twarzy, a patrząc się razem w księżyc, rozmawiacie o życiu jak dawni przyjaciele. Gdzieś pomiędzy tymi wszystkimi obowiązkami, sprawdzianami, maturami stajemy się znowu sobą.
Powiedz nam, co według ciebie jest najtrudniejszego w Pogorii?
No, dla mnie osobiście najtrudniejsze w Pogorii było wstawanie na nocne wachty, ze względu na to, że po prostu sobie lubię pos- pospać i, e, i po prostu nie lubię wstawać w nocy, dlatego no, to było takim najcięższym, najcięższą rzeczą dla mnie.
Okej, a co cię najbardziej zaskoczyło w takim dobrym lub złym sensie?
E, Myślę, że zaskoczyło mnie to, że mm, no, przyjeżdżają tutaj osoby z całej szkoły i y, jest tak duża grupa, ogólnie się nie zna wzajemnie, a mimo wszystko tak mniej więcej szybko się dogadujemy, więc e, to mnie tak zaskoczyło. Szczególnie, że no, s- są pomiędzy nami na przykład po dwa albo trzy lata różnicy.
Okej, a jakbyś miał powiedzieć, co taka wyprawa może dać człowiekowi, co jakby da tobie?
No, na pewno jest to jakaś lekcja takiej samodzielności i dyscypliny na pewno, ponieważ te mm, y, wachty się odznaczają jakimiś swoimi zadaniami i są o konkretnych godzinach. E, A dodatkowo no, można dzięki temu odkryć jakąś nową pasję, bo może się na przykład komuś żeglarstwo spodobać i gdzieś poprowadzi swoją przyszłość w tym kierunku.
Zajrzyjmy więc do tego organizmu. Wszyscy podzieleni jesteśmy na cztery grupy. Każda z nich ma swojego wachtowego i zastępcę, którzy od teraz są jak bóstwo. Dzień rozpoczyna się o godzinie siódmej pięćdziesiąt. Oczywiście dla wybrańców, którzy nocy nie musieli spędzać pod gołym niebem. Tym właśnie zajmuje się wachta nawigacyjna. Notujemy dane z radarów, obliczamy kursy, a wpatrując się w horyzont szukamy punktów nawigacyjnych lub oznaczeń.
Uprzedzając pytanie, nie. Dwa polary i kurtka nie zawsze wystarczają. Nie gardzimy rękawiczkami i czapką. Najchętniej nie pogardzilibyśmy snem, ale obowiązek to obowiązek, a nic nie uczy lepiej pokory niż cztery godziny na zimnym wietrze czy w całkowitej ciemności.
Jakbyś miała powiedzieć, co najbardziej zaskoczyło Cię tutaj w tej całej atmosferze i tym, co dzieje się tutaj na statku?
To definitywnie takie tradycje, które tutaj są na statku, to jak wszyscy muszą ze sobą współpracować, to jak to jest taki e, jeden organizm i na przykład taka tradycja mówienia do siebie po imieniu to nie jest popularyzowane w innych miejscach, a na statku to funkcjonuje i to mnie bardzo zdziwiło.
Okej, a co Tobie sprawiło największą trudność w przystosowaniu się do tutejszych warunków?
Nie, choroba morska to nie jest e, na pewno przyjemne doświadczenie i właśnie teraz e, na górze niektórzy z naszych kolegów bardzo źle się czują i sobie tam leżą i odpoczywają, tak jak ja przed chwilą na mojej koi.
Okej, życzymy im powodzenia. A jeśli miałabyś powiedzieć, co Ciebie mogłaby nauczyć taka Pogoria i co Ciebie uczy, każdego w sumie człowieka?
Na pewno pracowitości, bo mamy bardzo dużo do roboty, ale też takiej współpracy z innymi ludźmi. Tutaj są po prostu sytuacje, w których musisz się dopasować, musisz współpracować i jakby działać jako drużyna.
Wachta bosmańska pod rządami samego bosmana dba o dobry stan wszystkiego na statku. Praca niedoceniana, ale jak istotna i ważna dla samej Pogorii. Myją, zwijają, odplątują, zawiązują, a przede wszystkim polerują wszelkie błyszczące powierzchnie. Zaraz pod ich stopami ręce brudzi sobie wachta gospodarcza, inaczej potocznie zwana kampusową. Swoimi łapkami lepią nam pyszne kotlety i generalnie wszelkie możliwe posiłki. Myślicie, że to łatwe? Spróbujcie mieszać przez piętnaście minut gar z mięsem namielone dla czterdziestu chłopa. Ręka nie do użytku przez kolejną godzinę. A, no i co najważniejsze, tą samą ręką myją nam później toalety, więc tak czy siak są naszymi bohaterami.
E, jakbyś miała powiedzieć, co najbardziej zaskoczyło Cię w Pogorii?
To, że mamy łóżka w przejściu cały czas. Myślałam, że będą jakieś drzwi do tego.
A co według Ciebie daje taki wyjazd na Pogorię człowiekowi?
No nie wiem, tak ogarnąć się trzeba, że już nie jest takim rozkojarzonym.
Każdy, kto przeżył manewry, z pewnością zgodzi się, że jest to chaos, który jakimś cudem zachowuje sensowną i skrupulatną harmonię. Wszelkie wchodzenie do portu, manewry przeciwpożarowe czy ratunkowe były obwieszczone alarmem, na który każdy z nas musiał stawić się niezależnie od godziny. Szelki, kamizelki, ponton, cumy, odbijacze, trap, wchodzenie na reje. Każdy coś robił, bo musiało być to zrobione i innego wyjścia nie było. Każda zębatka musiała prawidłowo się kręcić, żeby cały system mógł działać. Mimo tego groźnie brzmiącego porównania, była to dość ciekawa część rutyny. Część odsypiających niedobitków stała z odbijaczami przy barierkach, a ci bardziej rozbudzeni wciągali chociażby motorówkę z desantem. Porty były też swego rodzaju powrotem do cywilizacji. Ludzie robili zdjęcia i machali w naszym kierunku, a my schodząc na ląd próbowaliśmy objaśnić sobie, jakim cudem stojąc w miejscu ziemia wciąż buja się nam pod stopami. Jednym z ważniejszych, jak nie nawet najważniejszych przystanków naszej podróży był położony u wybrzeży Francji port w Saint-Tropez. Dawna wioska rybacka, teraz skromnie nazywana symbolem bogactwa, blichtru i luksusu oraz destynacją marzeń. Polemizowałabym, ale sąsiadujący z naszą Pogorią jacht za dziewięćdziesiąt milionów dolarów rozwiał moje wszelkie wątpliwości. Nie przypłynęliśmy tu jednak tylko po to, by pławić się w luksusach. Absolutnie! Nasz powód był dużo ważniejszy, a było nim święto jedenastego listopada. Przypadł nam zaszczyt uczestnictwa w paradzie pod pomnik pamięci ofiar poległych w czasie pierwszej wojny światowej. Znajdujący się na niezwykle urokliwym wzgórzu z pięknym widokiem, udekorowany został przez nas biało-czerwonym wieńcem, symbolem pamięci.
Na statku w tym czasie trwała zacięta walka szachistów między naszą załogą a klubem szachowym z Francji. Pojedynkom przyglądał się sam prezes Polskiego Związku Szachowego. Po zakończeniu rywalizacji sędzia nie potrafił wskazać zwycięskiej drużyny. Towarzyski mecz Polska-Francja zakończył się remisem cztery cztery. Turyści mieli okazję wejść za to na pokład samej Pogorii i popodziwiać jej nietuzinkową budowę. Wierzcie lub nie, ale kolejka do wejścia na statek była ogromna, więc siłą rzeczy nie narzekaliśmy na brak zajęcia. Poza tym część z nas miała okazję wykazać się znajomością języka angielskiego. Ciekawostka? Większość Francuzów nie rozumiała ani słowa. Rozpoczynała się wtedy jakże produktywna konwersacja w języku bliżej nieokreślonym, powstałym z połączenia francuskiego, polskiego i migowego. W dalszej części naszej podróży odwiedziliśmy również stolicę Formuły jeden, gdzie co trzeci obywatel jest milionerem – Monako. Zanurzając się w pięknych krajobrazach i wszechobecnym snobizmie, przemierzaliśmy kolejne dzielnice miasta. Wiedzieliście, że scyzoryk wyposażony w dziesięciocentymetrowy marszpikiel w Monako uznawany jest za broń terrorystyczną? No cóż, my też nie, ale mili panowie policjanci na szczęście urządzili nam małą rekolekcję. Następnego dnia stanęliśmy na kotwicy nieopodal portu Santa Margherita Liguria, skąd na pokładzie pontonów dotarliśmy na brzeg. Stamtąd czekała nas godzinna przechadzka do rozsławionego piosenkami Portofino. Okazało się ono natomiast odgrodzoną od zgiełku mieścinką z małym portem, w którym kołyszące się na wodzie łódeczki wysłuchały niegdyś koncertu jednego z najwybitniejszych tenorów na świecie, Andrei Bocellego. Była też chwila, by spróbować przepysznych lodów i chociażby owoców morza. W portofińskiej otchłani, jak Titanic, przepadł również telefon jednego z naszych załogantów.
Niech spoczywa w spokoju.
Co najbardziej podoba Ci się w Pogorii?
E, No to na pewno e, poznawanie nowych osób, które na przykład e, w szkole mijamy na korytarzach i w ogóle ich nie znamy, a tutaj możemy poznać, jacy są, ich zainteresowania i nawet rzeczy, o których byśmy nie pomyśleli, że istnieją. Em, Potem mogą z tego wyjść relacje nawet na całe życie i jest to na pewno rzecz, która mnie zaskoczyła najbardziej. <laughs> Myślę, że to jest na pewno przygoda, którą zapamiętam na całe życie i e, no, jest to coś no, niesamowitego wręcz, że e, szkoła daje nam takie możliwości takich wycieczek.
Nasz ostatni przystanek Loano. Trwają ostatnie przygotowania do pożegnania Pogorii. Uzupełniamy kronikę, sprzątamy i dopinamy torby. Obdarowujemy kapitana, oficerów wachtowych i pozostałych członków załogi, dzięki którym bezpiecznie dotarliśmy do portu docelowego. Na koniec odbieramy zaświadczenia o ukończonym rejsie. Jest szesnastego listopada roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego, a my właśnie przeżyliśmy tydzień na statku.